Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym haulu lumpeksowym. Kochani, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, Facebooka, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. E, kochani, tuż przed nagraniem, właściwie w momencie nagrywania stylizacji, obcinałam tę sukienkę. E, no więc e, czemu to mówię? Ponieważ zrobiłam w jednym miejscu niechcący takie małe nacięcie i będę musiała sukienkę naprawiać. No, tak to jest coś robić na szybko, więc bardzo, no zrobiło mi się aż jej szkoda, bo jest naprawdę świetna. To była taka sukienka, y, która była też wystawiona na Vinted. Ona miała mm, taką dodatkową jakby długą falbankę, była w takim stylu falbany właściwie, nie falbankę, to była dość duża falbana. E, w stylu takim cygańskim trochę, no taka bardziej elegancka, natomiast chciałam sukienkę taką bardziej na co dzień, bo w sumie w tej cygańskiej to tak średnio, wygodnie nawet, jeżeli chodzi o wygodę, to tak średnio, bym powiedziała, się w niej mm, było mi poruszać. Natomiast no, obcięłam ją sobie i nacięłam i będziecie to widzieć, że jest z tyłu rozcięta i to jest do naprawy. Ale tak, z tej falbany, która została, zrobię sobie mm, albo jeden, albo dwa takie kołnierze na zasadzie takiej halki, którą mam mm, z działu dziecięcego, na pewno kojarzycie, i sobie tę halkę w fajny sposób stylizuję, więc sobie zrobię takie dwie kopie zapasowe. Tak, dokładnie, więc nic się u mnie nie marnuje. E, więc niech się wyświetli Wam moja stylizacja. Nowością jest u mnie żakiet. Ma przepiękny zielony kolor i tak naprawdę mm, mogłabym go sobie ubrać do czarnych, eleganckich spodni, wówczas ta stylizacja byłaby no jeszcze bardziej taka, powiedzmy, dopracowana. Natomiast zachciało gdzieś mi się bardzo tej sukienki, no i żałuję, że ją zepsułam i teraz będę to przeżywać. Ale dobra, da się to naprawić, tylko jest to taka zbędna po prostu dodatkowa praca. No, a ja jestem taką osobą, że nie lubię na takie zbędne po prostu rzeczy marnować czasu, więc wolę coś od razu dobrze zrobić, niż później, wiecie, poprawiać. Kochani, więc teraz tak, w dzisiejszym filmie wystąpią mm, trzy nowe torebki. Pierwsza to jest coś takiego, to jest przepiękna torebka, która jest takim workiem jakby, jest tutaj ściągacz, mamy w, tutaj taki, taką dużą perłę. No i jest to taka rzecz bardzo, bardzo wyjątkowa, cała zrobiona z perełek. Tutaj łańcuch jest z takich większych pereł, natomiast tutaj ona cała jest z takich drobniusieńkich, przepięknych małych perełeczek. Jest to takie małe dzieło sztuki i ona też wystąpi w dzisiejszych, w dzisiejszej którejś ze stylizacji. Nowością jest u mnie też kopertówka, która ma Bardzo fajny, bardzo fajne kolory, taką fajną kompozycję tych kolorów. Też mi się podoba. No i ogólnie tutaj ta złota listwa, więc ja już do niej sobie kombinowałam, żeby dobrać na przykład takie buty, które też mają powiedzmy złotą listwę, już to tak nazwijmy. Natomiast to jest stylizacja taka w przyszłości, a dzisiaj z tą torebką wystąpi coś zupełnie innego, jeżeli chodzi o buty, właściwie w takim zestawieniu. I jeszcze jedna torebka, która jest taką perełką, Wam powiem szczerze, bo jest bardzo oryginalna. Kupiłam ją sobie w sklepie Ubieram. W środku mamy panterkową y, taką wyściółkę i to dodam tylko, że dzisiaj będą y, takie stylizacje bardzo spójne ze sobą, ponieważ y, wszystko takie w jednym klimacie, takim jakby trochę zwierzęcym, coś takiego, jakoś tak się złożyło, słuchajcie, że jeden dzień poświęciłam taki, znaczy jeden dzień na zakupy, jednego, pewnego jednego dnia kupiłam za jednym razem wszystkie te rzeczy, które mają klimat taki zwierzęcy. O, o tak chciałam powiedzieć. No i dobra. I wracając jeszcze do tej torebki, bo jak zwykle zaczynam milion rzeczy opowiadać, milion wątków się pojawia w jednej historii. E, kochani, to jest taka torebka transparentna i w środek jest włożona taka po prostu torebka z nadrukiem. Jeżeli ta, ten plastik się po prostu już tak zużyje, że tak powiem, no to sobie mogę to jakby tak odpiąć i nosić wtedy tę torebkę na stronie tej takiej materiałowej, czyli bez tej plastikowej jakby wstawki. Ale ogólnie jest bardzo ciekawa, bo też tutaj te, te rączki są plastikowe, takie naprawdę plastikowe. No więc tutaj kwestia, wiecie, później wymiany jakby, no ale też rączek już nie odzyskam, będę musiała sobie wtedy coś z tą torebką pokombinować. Na dzień dzisiejszy ona jest naprawdę świetna. Ja ją zobaczyłam w sklepie, no to myślałam, że ona cała jest taka, taka plastikowa jak te rączki. No to nie stuka w żaden sposób, to jest raczej guma, ja powiedziałam, że to plastik od początku. No jakiś plastik, tak, no tworzywo sztuczne. Na pewno jest ona bardzo oryginalna i tutaj rzeczywiście ten rysunek nawet do mnie pasuje. Na pewno się ze mną zgodzicie. Także w stu procentach ta, ta torebka jest, jest taka dla mnie dopasowana. Zacznę od takiej kolorowej, przepięknej koszuli. Naprawdę, słuchajcie, ona mi się bardzo spodobała. Jest śliczna, ma bardzo fajne połączenie kolorów. Tutaj najbardziej rzuca się w oczy kolor taki brązowy i niebieski. To jest wszystko tak fajnie ze sobą połączone. Mamy tutaj dodatkowo wiązanie pod szyją. No i takiej jeszcze koszuli nie miałam, już teraz mam, muszę to powiedzieć. Z tyłu ona tak się prezentuje. Jest bardzo ładna, ma fajny kształt. No i tutaj jeszcze w stylizacji, która Wam się wyświetli, wystąpi ona z odzieżą wierzchnią pod koniec, dlatego że musiałam Wam pokazać, jak ona fajnie wygląda z tym takim brązowym płaszczem. Jest po prostu w identycznym kolorze ten płaszcz, jak te tutaj paseczki brązowe. No i to się tak fajnie przyciąga. Jeszcze jeżeli chodzi o tę koszulę, to będę ją sobie zestawiała na pewno z tymi botkami, bo taki był mój pierwszy zamysł. Natomiast później pomyślałam sobie o jakimś szaleństwie, czyli paski i wzór wężowy. Kochani, ostatnio ktoś pytał w komentarzach, jak ja dobieram właściwie ze sobą wzory, jak, jak zestawiam, żebym to pokazała. No to w sumie ja to cały czas pokazuję, a w jaki sposób to robię, to ja nie wiem, bo to się zadziewa wszystko w mojej głowie, więc na to pytanie nawet chyba nie potrafię odpowiedzieć. To jest po prostu takie bardzo intuicyjne i spontaniczne, szybkie. Ja się w ogóle nad tym tak naprawdę nie zastanawiam, bo ja to gdzieś widzę. Wyłapuję to bardzo szybko, nawet jeżeli rzeczy potrafię ze sterty ubrań, która leży na podłodze, znaleźć jakby mm, jakiś taki nawet nie wspólny mianownik, ale jakby te rzeczy ze sobą e, połączyć. Także no nie wiem, no to jest już coś takiego e, wewnątrz mnie jakby, taka zdolność trochę do, do takich, do doboru takich stylizacji, a jeżeli, no nie potrafię tego kogoś jakby, kogoś tego nauczyć, tylko ewentualnie pokazuję to właśnie w filmach, w moich stylizacjach i można jakoś tam się przyglądać temu, jak to tam ze sobą współgra. No i mniej więcej coś podobnego sobie dobierać. To na takiej, kochani, zasadzie. No i teraz zaczną się już wzory zwierzęce, tak naprawdę sporo tego jest. I pierwsza rzecz to jest taki żakiet w, nie wiem, no taka zebra, taki tygrys, no takie wiecie, coś, coś takiego dzikiego. No i tutaj mamy w składzie, nie, przepraszam, osiemdziesiąt, już źle przeczytałam, osiemdziesiąt procent jedwabiu i dwadzieścia procent stanowi rajon, czyli wiskoza, więc skład taki, jak to mówicie, porządniejszy, szlachetniejszy. Czy to czuć? No może trochę czuć, ale ogólnie chodziło mi o wzór, że ten żakiet gdzieś mi się po prostu spodobał. Z tyłu tak się prezentuje, jest na mnie oversize'owy, więc znaczy to tyle, że <laughs> jest on w większym rozmiarze. W jakim to też już nawet nie wiem, bo nie jest napisane. Było na metce, była na metce informacja, właściwie jest, żeby prać to e, chemicznie. Ale ja to prałam w pralce, no też chemicznie, bo dodałam środki chemiczne, a co? To też jest pranie <laughs> chemiczne, moi kochani, ja to tak nazywam i już. No i nic się tak naprawdę z tą rzeczą nie stało, więc takie pranie delikatne, oczywiście przystosowane do jedwabiu, do wiskozy, no i można sobie naprawdę spokojnie takie rzeczy prać, odświeżać, nic się z tym nie dzieje. No teraz typowo już wzór zwierzęcy, już tutaj chyba nie muszę mówić, że jest to pantera, już tutaj się nie zastanawiam, nie mam żadnego wahania z, z tym, jak ten wzór nazwać. Często tak bywa, że tygrys i zebra to u Joanny to samo.
Z tyłu ten płaszcz tak się prezentuje. To jest, słuchajcie, taki plastik, naprawdę, zapinany na napy, e, który po prostu no, na pewno zaśmiecałby środowisko. To jest na sto procent, bo takie coś by się rozkładało wieki. E, no i ja postanowiłam sobie to kupić, skoro jest już to w sklepie, ktoś to wyprodukował i jest to w sklepie z odzieżą używaną, no to pomyślałam sobie, że wezmę to. No i w jakimś malutkim procencie przy, w malutkim procencie przyczynię się do ratowania tego środowiska. To jest w rozmiarze S, kochani, ale jest to duża S, czyli jest to rozmiar, typowo jest to S oversize'owa i tutaj ym, nie jest to na zasadzie, że właśnie to jest za duże i ja to tak pięknie nazywam, tylko to jest rzeczywiście taka większa S, czyli to tak miało być. Moi kochani, no i to jest typowy taki płaszcz przeciwdeszczowy, bo po tym deszcz, krople deszczu spłyną jak po, po maśle, jak to się mówi. Także czekam na deszcz, bo takie ubrania właśnie tego typu poprawiają mi humor, gdy na przykład jest taka właśnie deszczowa pogoda i nie zastanawiam się, kurczę, co tu na siebie ubrać. A no właśnie taki płaszcz. Taki płaszcz, który, który po prostu mm, wszystkie krople po nim spłyną deszczowe i, i mój humor będzie na bardzo dobrym poziomie. Można tak powiedzieć, można tak powiedzieć, ja tak powiedziałam, trudno, czy dobrze, czy nie. Więc e, winylowy płaszcz przeciwdeszczowy, panterkowy. Teraz coś takiego i ten płaszcz bardzo mi się podoba. To jest taka wersja jesienno, no powiedzmy troszeczkę zimowa, zależy jaka jest zima. No i te takie wczesne, wczesna wiosna, no już dzisiaj u mnie jest na przykład osiemnaście stopni, więc tego płaszcza nie założę, przez to, że ma tutaj futerko, no i ogólnie jest dość ciepły. Jest to marka Miss Selfridge, rozmiar osiem. Jest on na mnie no idealny, bym powiedziała, bardzo dobrze się w nim czuję. Oczywiście standardowo odpadły mi guziki, które mam, leżą tam, więc po filmie albo i nie po filmie je sobie przyszyję, jeżeli, bo i tak w sumie tego płaszcza teraz nie założę, więc spakuję razem te guziki do, do kartonu. Mam tutaj kieszonki, tak, wrzucę sobie je do kieszonki i sobie zrobię to przed jesienią, jak będę wyciągała te wszystkie kartony i przygotowywała sobie garderobę typowo jesienno-zimową, bo niestety muszę sobie tutaj troszeczkę już tych rzeczy odłożyć, bo robi się ciepło. No i na pewno już tego płaszcza nie założę. Ostatnio Wam mówiłam, że jeszcze będę nosiła taki futrzaczek szary, krótki, że tak, na pewno go założę. Aha, guzik, prawda, nie założę, muszę go schować, bo już jednak jest wiosna. Nawet jak ta temperatura teraz spadnie, to już jest inne powietrze, to już nie jest pora na te futrzaki, tak mi się wydaje. Więc jeszcze tak zawsze po takich głębszych analizach uważam, że marzec to jest taki ostateczny termin na noszenie tego typu ubrań, bo już później człowiekowi nawet się chce zrzucić z siebie te wszystkie futra i tak dalej, nawet jak jest trochę zimno, to i tak już człowiek się gdzieś bardziej rozbiera. No przynajmniej ja tak mam, słuchajcie.
Kolejna rzecz to jest spódnica taka we wzory. Mam coś takiego w wersji biało-czarnej, klasycznej, takiej stonowanej. No ta jest bardziej taka szalona, ponieważ jest to rzecz obsypana brokatem. Też tę spódnicę zwężałam, bo była trzy razy większa. Kupiłam ją w Tania Odzież Retro standardowo. Jest to marka River Island w rozmiarze czternaście. Ona była, więc to jest nieaktualne, bo teraz jest w rozmiarze czternastka, no to gdzieś jest w rozmiarze osiem, sześć, osiem, coś takiego. Czyli no jest chuda już, szczupła ta spódnica. Śmiechem, żartem. Nie no, ona była naprawdę taka bardzo, bardzo szeroka. Dużo tego materiału jakoś było. No i tak się cieszę, bo za pierwszym razem udało mi się tą zwęzić, ponieważ później takie spódnice aż westchnęłam, słuchajcie, bo jeżeli za pierwszym razem nie uda mi się zwężać takiej spódnicy dobrze, no to później to pruć i w ogóle to jest dramat, zwłaszcza jeżeli rzecz jest obsypana brokatem, jest cekinowa i tak dalej, to wszystko wycinać, jest bardzo dużo pracy, a spódnica naprawdę bardzo mi się podobała, zależało mi na tym, żeby ją kupić. E, wiedziałam, że on, no widziałam w sklepie oczywiście, że jest dużo za duża, no i że sobie będę ją jednak dopasowywała. Jest fajna, bo jest taka dość elastyczna, podoba mi się też ten rozporek na dole, to jest bardzo fajne i powiem Wam, że ta spódnica też jest taką spódnicą całoroczną, ja to tak nazywam, bo nie tylko błyszczące rzeczy na okres taki karnawałowy, sylwestrowy i tak dalej, ja to tak nazywam. Ten okres świąteczny oczywiście najlepiej te rzeczy wtedy wyglądają, bo, no bo te święta Bożego Narodzenia jednak to jest taki błysk i gdzieś mi się tak to kojarzy z bombkami, choinką i tak dalej. Natomiast jeżeli zmienimy charakter danej rzeczy poprzez na przykład tak jak w tej stylizacji, która Wam się wyświetliła, czy też wyświetli mojej takiej propozycji z białą koszulą, no to wówczas mamy tutaj zmieniony charakter, ta stylizacja, ta spódnica jest właściwie uspokojona, no i teoretycznie można gdzieś ją sobie założyć, tak? Ale to też y, trzeba tutaj pokombinować jeszcze z jakimiś dodatkami, już na pewno nie żadna błyszcząca torebka, już sobie daruję. <laughs> A myślałam na początku też o jakiejś czerwonej koszuli, to już tak bardziej, bardziej stylizacja taka może wieczorowa trochę, ale gdzieś też właśnie do zaakceptowania w ten sposób. Kolejna stylizacja to jest tak naprawdę, to są dwa składniki. Ja mówię składniki, kiedyś ktoś mi napisał, że mówiła elementy chyba. Nie, kochani, u mnie to są składniki i tak już będzie, bo, bo to jest takie moje własne nazewnictwo, z którym ja się, w którym ja po prostu, no nie wiem, no jakoś tak dobrze mi tak mówić składnik na coś. Tak, u mnie ubrania są składniki. No i dobra, więc po pierwsze taki golf jakby włochaty w kolorze mm, takiej ciemnej, gorzkiej czekolady, bardzo ładny. No nie wiem dlaczego, ale już dłuższy czas kolor brązowy mi się podoba, więc to się bardzo zmieniło, bo kiedyś nienawidziłam brązu, to był mój najgorszy kolor. Teraz no taka odmiana, ale to zależy też od rzeczy. Ja nie wszystko co brązowe kupię, tylko rzecz musi mi się podobać. To wiadomo, to tak samo jest z innymi kolorami, na takiej zasadzie, że jakieś ubranie musi nam się podobać, choć nie wiadomo jaki piękny kolor miało, ale jak ma nie taki kształt albo e, albo coś się z tą rzeczą dzieje, no to, no to wtedy nawet w naszym ulubionym kolorze może nam się coś nie spodobać. Dobra, ale wracając do tego, do tego sweterka, to, to jest ogólnie bardzo fajny i lubię takie rzeczy. Lubię, jak się coś na ubraniach dzieje, a dla mnie się dzieje, jeżeli coś jest takie włochate. Miałam już tych włochatych swetrów bardzo dużo. Zaczynałam od szarości, później miałam wszystkie chyba kolory możliwe, teraz mam jeden jedyny i to jest właśnie ten czekoladowy, który na pewno mi się przyda. Jeżeli chodzi o markę, nie ma tutaj żadnej metki. I kochani, zestawiłam sobie ten sweter z taką bardzo dziką spódnicą. No, ona jest trudna z jednej strony, bo można naprawdę sobie biedy narobić, czyli stylizacja może być bardzo taka, wiecie jaka, kiczowata, taka dziwna, no nazwijmy to w ten sposób. Ale ja chciałam zaryzykować, słuchajcie, a sobie pomyślałam, a dlaczegoż by nie? Bo ogólnie spódnica jest bardzo ładna, jest fajna, jest naprawdę ciekawa, też jest to marka River Island, tak jak coś tam Wam przed chwilą też pokazywałam, a spódnicę tą we wzory, więc znowu marka River Island. Spódnica była za szeroka troszeczkę, więc zwężałam ją z jednej strony, zapięcie jest z tyłu, ale ona mi się gdzieś spodobała, bo ona też jest włochata. Bardziej widzę ją jesienią, do naprawdę różnych fajnych stylizacji, do czarnego golfu i na przykład do moich e, czarnych kozaków, czyli stylizacja bardzo, bardzo stonowana, ale na przykład zaszalałabym tutaj jeszcze z płaszczem, tylko też tak y, trzeba to wyczuć. To to by była taka stylizacja, która spódnicę rzeczywiście by ym, uspokoiła, zwłaszcza ten wzór. No i ona jest jeszcze dodatkowo taka, wiecie, włochata, taka materiałowa jakby, więc y, z koca trochę też można powiedzieć, więc to już stanowi jej taki pewien charakter, bardzo taki określony. No i dobra, ale ogólnie jest fajna. Guziki, wszystko tutaj jest spoko. I teraz na przykład u marki Dolce and Gabbana te kosmiczne ceny, o których Wam wspominałam ostatnio w filmie porównawczym, to ostatnia kolekcja, tak, tak jak zwróciłam uwagę, to jest bardzo dużo zebry, pantery. Ja nie wiem jakim cudem. Nawet nie szukałam żadnych wzorów takich zwierzęcych, bo w sumie to tylko taka wzmianka ode mnie, że akurat u tego projektanta jest, jest taka teraz moda na właśnie ten wzór zwierzęcy. Zresztą to się powtarza, jak nie jesienią, to wiosną, zawsze coś oni tam panterkowego i zebrowego dodają. Natomiast no to gdzieś jakoś tak te rzeczy wpadły w moje ręce po prostu, tak, tak, tak zwyczajnie. No i tak sobie je wystylizowałam. Ale powiem Wam szczerze, że właśnie nie zwracając konkretnie uwagi, że, że akurat czy to jest modne teraz, czy nie wiem, czy to nie jest modne ta panterka. W sumie mnie to <laughs> mało obchodzi, Wam powiem szczerze, bo ja noszę to, co, co mi się podoba. I na takiej zasadzie. No i druga spódnica to jest też wzór zwierzęcy. Ta bardziej mi się podoba, słuchajcie, zdecydowanie, dlatego że po pierwsze bardziej lubię zebrę, to wiecie. Po drugie jest ona mm, Ma fajny kształt, jest taka dłuższa trochę, ale to może też nie dlatego, że dłuższa. No po prostu bardziej mi się wzór zebrowy podoba i tyle, może tego, tego się będę trzymała. Kochani, ta spódnica też była zwężana, no ona była dużo za duża, tę musiałam z dwóch stron sobie zwężać, na szczęście też zapięcie jest z tyłu, później te spódnice się źle układają, jak z jednej strony jest zamek, na przykład po którejś ze stron. Też jest taka włochata, też z takiej jakiejś kanapy. Na, powiem Wam tak, nie wycinałam jej ze środka jeszcze, zostawiłam nadmiar materiału, dlatego że bałam się, że po prostu źle ją zwężę, że będzie za mała, za ciasna. Już kiedyś ten błąd popełniłam, później spódnica była bardzo ciężko, ciężko ją było odratować, żeby poszerzyć po prostu sobie materiał, powiększyć. Natomiast no, tutaj udało mi się to za pierwszym razem i myślę, że fajnie ta spódnica wygląda. No i tutaj też powiem Wam, że naprawdę bardzo dobrze się czuję. Dodałam do niej jeszcze zebry. Tutaj można dodawać sobie przeróżne składniki. Najbardziej poprawną stylizacją, taką wiecie, najbardziej spokojną byłoby założenie do tego na przykład czarnej koszuli, jakiejś klasycznej bądź też nie, ale coś z czernią, czy też jakiegoś golfu czarnego, już tak pójdźmy w jesień. I czarne na przykład jakieś buty i wówczas ta stylizacja jest taka najbardziej stonowana. No ale ja lubię gdzieś bardziej takie szalone, ekstrawaganckie stylizacje, więc założyłam zebrę, trochę w innej odsłonie, czyli biało-czarnej, tak jak rzeczywiście zebra wygląda. Taka zaraz mi napiszecie, że to jest jednak tygrys. Może tak być, słuchajcie. No w sumie <laughs> zebra jest biało-czarna. Dobra, słuchajcie, na moim kanale to jest zebra, ok? <laughs> A tam, czy to jest tygrys, czy nie, to już pies to drapał. Niech to będzie sobie zebra. Więc ja sobie założyłam zebrę biało-czarną do zebry biało takiej brązowej, bo na moim kanale wszystko jest takie, o, o wiecie, do góry nogami można powiedzieć. E, więc e, no, takie połączenie i tyle. Podkreślenie, że to jest jednak zebra. I tak niech zostanie. Dobra. E, kochani, teraz coś bardzo fajnego, takiego... Mm, to nie jest eleganckie, ale gdzieś ma swój taki fajny klimat, charakter, przez to, że po pierwsze jest to rzecz taka aksamitna, pikowana, to jest wszędzie pikowanie i jeszcze są bardzo ładne złote, duże guziki, które nadają tej rzeczy odpowiedniego takiego charakteru, więc bardzo mi się to podoba. No i oczywiście to jest w rozmiarze czterdzieści cztery, czyli na mnie jest to rzecz oversize'owa, muszę to powiedzieć. I zastanawiałam się, czy sobie to zwężać, ale powiem Wam tak szczerze, że ta spódnica jest dopasowana i gdzieś ta góra może być taka szersza. To jest forma bardziej pudełkowa w tym, w tym przypadku. No i gdzieś dobrze się w tym czuję, więc stwierdziłam, że chyba tego nie będę zwężała, wiecie? Zostanie to takie, jakie jest. Dobrze się czuję w tym i uwielbiam takie rzeczy. To jest czarne, ale na razie tego nie chowam do, do kartonu z rzeczami jesiennymi, ponieważ to mi zastąpi tę moją odzież wierzchnią, e, wszystkie takie jakieś ciepłe rzeczy. Nawet jak wiosną zrobi się chłodniej, to coś takiego mam zamiar sobie ubierać, więc to zostaje ze mną aż do Aż cały rok w sumie, bo to jest takie całoroczne. No może latem tego nie będę nosiła, ale tak to cały czas można nosić. Kolejna rzecz to jest taka bluzka, taki półgolf jakby, zapinana z tyłu na zamek, błyszcząca. Styl taki trochę barokowy, no na pewno jest ona taka bogata, <laughs> powiedzmy. Yy, uszyta po królewsku, można powiedzieć, trochę się tutaj, ale po królewsku też nitki tutaj wychodzą. Naprawdę yy, jest to taki materiał, który bardzo łatwo można z czymś zahaczyć, zaciągnąć, zniszczyć wręcz, więc już trochę nitek ucinałam. Takie drobne, wiecie, zabiegi pielęgnacyjne. Ktoś kiedyś pytał, na czym polegają u mnie zabiegi pielęgnacyjne, jeżeli chodzi o ubrania. No właśnie na tym, co widać tutaj na załączonym obrazku, czyli na obcięciu na przykład wystających nitek chociażby. Już nie mówię o pielęgnacji swetrów, czyli goleniu ich specjalną maszynką do golenia swetrów, tylko też właśnie takie rzeczy jak nitki wystające, od, jak nie ma jakiegoś guzika. Ja to nazywam zabiegi pielęgnacyjne, taka uogólniona moja nazwa. No i kochani, tak, tutaj w stylizacji spódnica skórzana, taka vintage, brązowa, wzór, bo ta spódnica jest w, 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 we wzorze takim, taki krokodyl, taki wąż, nie wiem, krokodyl. No a tutaj mamy też jakieś wzory, więc dużo takich wzorów, <laughs> można powiedzieć, dużo takich, no jak to powiedzieć, Boże Święty, już czasami to, czekajcie, bo ja mam w głowie po prostu tyle różnych takich swoich własnych nazw, że czasem boję się głośno tego powiedzieć, tak jak z tym tygrysem i zebrą, ale to jest taki mój świat. Myślę, że nikomu jakoś nie szkodzę tym, jak nazywam te rzeczy. E, powiem Wam jeszcze tak, że to ma bardzo ładny kolor, który wpada w taki niebieski, to jest też takie brokatowe, takie bardzo fajne. Podoba mi się ta rzecz. Kochani, i ostatnia sukienka na koniec, która jest bardzo taką rzeczą niepozorną. Natomiast jak ją założyłam, to powiedziałam sobie wow, bo dodałam jeszcze do tego na przykład pasek, dodałam sobie do tego właśnie torebkę, która, którą Wam pokazywałam w dzisiejszym, na początku tego filmu. No i jeszcze beżowe szpilki, czyli ogólnie dodałam sobie beż do, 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 do tego jeszcze koloru, bo tak naprawdę pomyślałam sobie, że co z tego, że tutaj mamy kolor różowy i można by było sobie dodać różowe dodatki, ale to by było takie strasznie oczywiste. Natomiast tutaj dodając ten beż, zrobiło się takie przełamanie, połączenie, no podoba mi się to, wiecie? Naprawdę z tym beżem to fajnie wygląda, według mnie i dobrze się w tym czuję. Sukienka jest naprawdę rewelacyjna. Zapina się pod samą szyję, ale ma to zapięcie ciekawe, jest takie, widzicie, pokręcone. Jest to sztruks, nie wiem, czy to wspominam, tak wspominam chyba, że jest to sztruksowa sukienka, jest w rozmiarze czterdzieści. No pasek tutaj był w, według mnie taki wręcz wskazany, bo czterdziestka to nie jest mój rozmiar, no ale ta sukienka jest ogólnie taka, taka mała, jakaś taka szczuplutka bardzo.
Ma tutaj w talii też gumkę, dzięki temu no, ona będzie dobra na, dla osób, które noszą różne rozmiary, tak? Więc to, że jest to rozmiar czterdzieści z metki, to nie znaczy, że, że ona tylko dla osoby, która nosi właśnie rozmiar czterdzieści będzie odpowiednia. Także u mnie to tak jest, jeżeli chodzi o te rozmiary, ja tak to widzę, słuchajcie, kochani. No i powiem Wam, że naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, jeżeli chodzi o, o tę rzecz i w sklepie ona zwróciła oczywiście moją uwagę, bo jest bardzo ciekawa. Samo to, zobaczcie, jak jest zapięta, jak to ładnie wygląda. No ale nie wiedziałam, jak ja w tym będę tak naprawdę wyglądała, ale ja lubię ryzykować w życiu. Także nie tylko z ubraniami, ogólnie bardzo lubię ryzykować i, i jakoś tak mi to w sumie na dobre wychodzi, niech tak <laughs> zostanie. Dobrze, kochani, więc to wszystko w dzisiejszym filmie. Mała, krótka informacja. Mm, więc tak. Wesołych świąt Wam jeszcze będę życzyła, tak mi się wydaje. Jeżeli nie, to napiszę na pewno y, jakiegoś takiego posta czy, czy coś takiego, więc do tego jeszcze y, powrócę. Natomiast chciałabym powiedzieć tylko, że haule wyprzedażowe chyba teraz będą w niedzielę, ze względu na to, że y, no teraz mam taką inną pracę, no to po prostu muszę sobie to, mm, pracując jakby widzę, y, kiedy dany film przesunąć, tu mi w środę na przykład nie pasuje, to mi w sobotę nie pasuje coś i tak muszę przesuwać. I chyba filmy wyprzedażowe będą znowu pojawiały się w niedzielę. Ja je oczywiście będę nagrywała sobie wcześniej, na przykład w sobotę, powiedzmy. No i, no i będą pojawiały się w niedzielę właśnie, żeby tak każdy sobie na spokojnie, po obiadku mógł obejrzeć i tyle, bo tak to jest takie totalne szaleństwo w sobotę, bo wiadomo, sobota jest takim dniem pracującym raczej, a niedziela to tak bardziej można sobie usiąść, odpocząć yy, i obejrzeć w międzyczasie i zrobić jakieś tam zakupy u Joanny. Także takie będą raczej zmiany. Co odnośnie tej soboty, to jeszcze nie wiem, czy, czy teraz te zmiany nastąpią, czy dopiero od y, kolejnego tygodnia. Także to też Was jakby poinformuję o tym. Dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie, kochani, w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, Facebooka, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.